Witajcie, rodacy. Dzisiaj przedstawiam Wam najmniejszego drona na świecie, który nagrywa w rozdzielczości Full HD. Oto Beta65X HD. Ten whoop przychodzi w eleganckim, dobrze wykonanym etui z zamkiem błyskawicznym i logiem producenta. Po jego otwarciu ukazuje nam się cały komplet i zestaw różnych akcesorii, a będąc dokładnym, mamy tutaj kartonik z kodem QR. Po jego zeskanowaniu pokaże nam się instrukcja obsługi, bo takiej zwykłej papierowej tutaj nie uświadczymy. Jest mały śrubokręt, by w razie czego odkręcić dwie śrubki i wymienić górną część drona, jeżeli ją połamiemy. A możemy ją wymienić, no bo jak widzicie, producent daje nam zapasowego top plate'a. Dodatkowo, jeżeli przy crashu uszkodzimy śmigła, to mamy także 4 nad stan. Są dwie baterie 1S i tutaj akurat dron jest dziwnie skonstruowany, no bo by nim latać, potrzebujemy wpiąć właśnie dwa takie liposy, więc nie myślcie, że mamy jedną zapasową baterię, no bo tak nie jest. Na jednej takiej baterii dron nawet nam się nie włączy. Oczywiście, by je naładować, producent dorzucił taki oto kabelek. Tak wygląda Beta65X HD od razu po wyjęciu z opakowania, no i trzeba przyznać, że jest to naprawdę tyci dron. Dobrze natomiast, że jest bardzo dobrze złożony. Luty są tip-top, a spasowanie elementów jest wzorowe. Co prawda nie uświadczymy tutaj karbonowej ramy, ale ta jest wykonana z takiego twardego, acz elastycznego plastiku, co skutecznie zredukowało masę całkowitą do 33 gram. Zwróćcie też uwagę, że mamy tutaj silniki szczotkowe o wielkości 802 i aż 14 000 kW, więc naprawdę powinniśmy mieć tutaj całkiem spory zapas mocy, oczywiście w swojej klasie wielkości. Po zdjęciu dwóch śrub mamy elektronikę, no i tutaj chylę czoła, bo mamy dobre podzespoły, a mianowicie procesor F4 i ESC, które obsługuje BioHeli 32, więc i filtry RPM, które swoją drogą są domyślnie aktywowane w Betaflightie, więc po wyjęciu można od razu latać i nie bawić się w konfigurację. Jest odbiornik pod naszą aparaturę, no i bardzo dobra kamera typu split, a więc jest to konstrukcja, przez którą zarówno my widzimy obraz w goglach, a jednocześnie nagrywa w Full HD, no i to w 60 klatkach na sekundę. Pobawiłem się tym dronikiem, no i muszę przyznać, że on naprawdę lata dobrze i płynnie. Oczywiście jest on przystosowany do latania w pomieszczeniach czy halach, ale przy takiej bezwietrznej pogodzie spokojnie można nim latać i na podwórku. To są domyślne ustawienia Betaflighta, no i jak widzicie, nie mam żadnego problemu, by tym dronem sterować. Nie zwiewa mi go i jest on na tyle płynny, na tyle ile pilot chce, albo na tyle jakie ma umiejętności. Nie jest to demon prędkości, ale jak kupujecie takiego mikrusa, no to musicie mieć świadomość, że po prostu z małych silników nie uzyskacie maszyny wyścigowej.
Natomiast od razu wyhaczyłem kilka pomniejszych wad. Po pierwsze, VTX o mocy tylko 25 mW średnio sobie radzi z różnymi krzakami i jakimikolwiek przeszkodami, które stoją między nami a dronem. Latać tym sprzętem trzeba na w miarę otwartej przestrzeni. Jak już sobie zgramy obraz z karty microSD, to ten będzie się trochę trząsł. No i tutaj, jeżeli chcecie mieć idealnie płynny obraz jak ze stabilizacją z GoPro, no to niestety się lekko rozczarujecie, aczkolwiek tragedii nie ma. Kolejna sprawa to to, że kamera w nim jest ustawiona na sztywno pod kątem 30 stopni, więc jeżeli chcecie precyzyjnie i wolno nim przelatywać pod różnymi obiektami, jest to niezwykle trudne, bo pod takim kątem będziecie widzieć o dużo za wysoko. Oczywiście przy lataniu trochę szybszym ten problem już nie występuje. Muszę jeszcze pochwalić obraz, jaki ta kamera generuje, zarówno tą w naszych goglach, jak i ten Full HD. Przy tak małych rozmiarach jest on po prostu bardzo dobry. Reasumując, rynek takich łupów jest już nasycony, jednak tutaj Beta65X HD wyróżnia się bezwzględnie tym, że jest to najmniejszy na świecie dron z możliwością nagrywania w przyzwoitej rozdzielczości. Jednak czy jest on najszybszy w swojej klasie? No nie. Czy nadaje się jako Cinewhoop? To też nie do końca ze względu na nieregulowany 30-stopniowy kąt kamery. Natomiast na pewno sprawia sporo frajdy, gdy się nim lata, a same loty są płynne i masełkowate dzięki mocnym silnikom, które są tutaj zainstalowane. Kupując tego drona na pewno kupcie sobie jeszcze komplet baterii, bo 3-4 minuty to jest co prawda standardowy czas latania takim czymś, ale gdy już wylądujemy, no to chcemy raz jeszcze wznieść się w powietrze. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.